Yeah. Co to są za banery? Tragedia, tragedia. Hejka, z tej strony Bluś. W dzisiejszym materiale omówimy sobie banery na wersję 4.2 w Genshin Impact. Zapraszam do oglądania. Najpierw omówimy sobie fazę pierwszą, 5 stary. Mamy tutaj Baizhu i Furinę. Uważam, że Furina będzie bardzo dobra i jednak nie będę się wypowiadał na jej temat, bo będę jej mainem, będę po nią wishował, jest to po prostu moja ulubiona postać w grze. I to, no, opinia może być nieobiektywna. Baizhu, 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 po co ty jesteś w ogóle tutaj? Po co ty z Furiną jesteś? Po co? Po co niszczysz te banery? Mogło być tak pięknie, a ty niszczysz te banery. No Baizhu, w ogóle <laughs> nie wiem, co o tej postaci sądzić, nigdy nią nie grałem, ale widziałem te wszystkie opinie. Baizhu jest prześmieszny i koniec i kropka. Z czwórek na tym banerze mamy Charlotte, bardzo dobra czwórka, myślę. Beidou dla początkujących, mega fajna czwórka. I Collei już tak mniej, ale myślę, że jest jej potencjał, myślę, że jest fajna. I nie mówię, że jest zła czy coś, jest fajna, ale nigdy nie widziałem gracza, który by grał po prostu Collei. Idąc do fazy drugiej mamy Ayato i Cyno. Cyno taki sam problem jak z Baizhu, Ayato raczej tak samo jak Furina, czyli te dwie postacie Hydro w tym 4.2 będą super, a te dwie inne nie będą tak po prostu pasować jak te postacie Hydro nie będą tak OP. Z czwórek Kirara w drugiej fazie uważam, że powinna się pojawić w pierwszej. Xiangling też jest w drugiej fazie i tutaj Kuki Shinobu, no to też jest ok. Tragedia 8 na 10, przydatność 5 na 10, Furina 15 na 10. To by była moja ocena tego baneru. Ja byłem Bluś i cześć!